Każdy z nas marzy o tym, aby stać się osobą, która potrafi z godnością stawić czoła przeciwnościom, zachowując spokój i pewność siebie. W świecie pełnym chaosu i niepewności zdolność budowania siły emocjonalnej staje się umiejętnością, która nie tylko pozwala przetrwać, ale także rozkwitać. Wyobraź sobie życie, w którym nic nie może cię złamać, a ty sam stajesz się latarnią nadziei dla siebie i innych. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie wydają się niewzruszeni, niezależnie od tego, co ich spotyka? To nie przypadek ani kwestia szczęścia. To wynik świadomej pracy nad sobą i zastosowania zasad, które od wieków sprawdzają się w życiu tych, którzy szukają wewnętrznej siły. Właśnie dlatego stoicyzm, starożytna filozofia życia, pozostaje tak aktualny i pociągający do dziś. W tej podróży odkryjesz 9 praktycznych kroków, które pozwolą ci zbudować niezachwianą siłę emocjonalną. Każda z tych zasad to nie tylko teoria, ale i narzędzie, które możesz wdrożyć w swoim życiu od zaraz. Poznasz sekrety akceptacji, samodyscypliny, wdzięczności oraz wiele innych, które pozwolą ci stawić czoła każdemu wyzwaniu z uśmiechem na twarzy. Pomyśl o tym, jak mogłoby wyglądać twoje życie, gdybyś potrafił zapanować nad swoimi emocjami, zamiast pozwalać, by to one kontrolowały ciebie. Jakbyś się czuł, wiedząc, że żadne trudności nie są w stanie cię zniechęcić? Każda zmiana, każdy kryzys mógłby stać się dla ciebie szansą na rozwój i nowy początek. Te zasady nie są zarezerwowane dla filozofów czy uczonych. Są dostępne dla każdego, kto pragnie lepszego życia. Dzięki nim możesz nauczyć się patrzeć na świat z nowej perspektywy, pełnej nadziei i zrozumienia. To, co kiedyś wydawało się przeszkodą, stanie się dla ciebie możliwością odkrywania nowych dróg. Zapraszam cię do wspólnej podróży, w której nauczysz się, jak wykorzystać mądrość stoików w swoim codziennym życiu. Każda z tych lekcji została stworzona po to, aby nie tylko inspirować, ale przede wszystkim zmieniać twoją rzeczywistość. Czy jesteś gotów, aby wziąć stery swojego życia we własne ręce? Nie pozwól, aby strach przed zmianą powstrzymywał cię przed osiągnięciem pełni swojego potencjału. Otwórz się na nowe możliwości i odkryj, jak wiele jesteś w stanie osiągnąć. Każdy krok, każda praktyka to kolejny etap na drodze do życia, o jakim zawsze marzyłeś. Czy czujesz w sobie ten żar, tę wewnętrzną motywację, by zacząć działać już teraz? Nie czekaj na idealny moment, bo ten moment jest właśnie teraz. Dołącz do naszej społeczności i razem odkrywajmy, jak stoicka mądrość może zmieniać nasze życie na lepsze. Na kanale znajdziesz nie tylko szczegółowe wyjaśnienia, ale i praktyczne wskazówki, które pomogą Ci wdrożyć te zasady w Twoje życie. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnego z naszych materiałów i być na bieżąco z kolejnymi krokami na drodze do emocjonalnej siły i spełnienia. Twoje lepsze życie zaczyna się tutaj i teraz. Kliknij, by dołączyć i pozwól sobie odkryć, jak wiele możesz zyskać, gdy zaczniesz świadomie budować swoją wewnętrzną siłę. Wspólnie uczynimy Twoje życie bardziej harmonijnym, szczęśliwszym i pełnym sensu. 1. Zaakceptuj nietrwałość życia i obejmij nieuniknione zmiany. Każda chwila w życiu to fragment większego cyklu, który nieustannie się zmienia. Stoicy wierzyli, że kluczem do spokoju jest zrozumienie i zaakceptowanie tej zmienności. Gdy pojmujesz, że nic nie trwa wiecznie, przestajesz trzymać się przeszłości lub obawiać się przyszłości. To zrozumienie pozwala ci w pełni przeżywać teraźniejszość. Ulotność staje się wtedy źródłem piękna, a nie powodem do lęku. Kiedy akceptujesz nietrwałość, stajesz się bardziej otwarty na nowe doświadczenia. Nie boisz się straty, bo rozumiesz, że każdy koniec jest początkiem czegoś nowego. Nawet najtrudniejsze chwile tracą swoją moc, gdy wiesz, że są tylko tymczasowe. Zamiast opierać się zmianom, uczysz się z nimi płynąć, co daje poczucie wolności i lekkości. Patrząc na swoje relacje, zauważasz, że ludzie się zmieniają, a niektóre więzi słabną z czasem. Zamiast opłakiwać to, czego już nie ma, cieszysz się wspomnieniami i doceniasz ludzi, którzy wciąż są blisko. Każda relacja, nawet jeśli przemija, uczy cię czegoś nowego i wzbogaca twoje życie. Podczas spaceru po parku zauważasz, jak liście spadają z drzew na jesieni. Przypomina ci to, że każdy sezon w życiu ma swój cel. Zamiast martwić się upływającym czasem, cieszysz się widokiem zmieniającej się przyrody i tym, co ona symbolizuje, ciągłym odradzaniem się i przemijaniem. Kiedy tracisz pracę, naturalne jest poczucie niepewności, ale kiedy przypominasz sobie o nietrwałości, zaczynasz dostrzegać, że ta strata może być okazją do znalezienia czegoś lepszego. Nie trzymasz się przeszłości, ale otwierasz na nowe możliwości, wiedząc, że każda zmiana może przynieść coś dobrego. Nietrwałość przypomina ci, by doceniać to, co masz, zanim to zniknie. Każdy dzień, każde doświadczenie i każda chwila mają swoją wartość właśnie dlatego, że są ulotne. Życie staje się pełniejsze, gdy przyjmujesz tę prawdę jako fundament swojej filozofii. 2. Kultywuj dyscyplinę, aby kontrolować swoje reakcje w obliczu wyzwań. Dyscyplina to fundament wewnętrznej siły. Kiedy uczysz się kontrolować swoje reakcje, stajesz się mistrzem samego siebie. Stoicy podkreślali, że nie mamy wpływu na to, co się dzieje wokół nas, ale możemy w pełni kontrolować, jak na to reagujemy. Brak panowania nad emocjami prowadzi do impulsownych decyzji, które często przynoszą więcej szkód niż korzyści. Gdy rozwijasz dyscyplinę, zaczynasz działać w sposób świadomy i przemyślany. Codzienność dostarcza wielu okazji do ćwiczenia dyscypliny. W obliczu konfliktu z bliską osobą, zamiast wybuchnąć gniewem, zatrzymaj się na chwilę, oddychaj i przemyśl, jakie słowa przyniosą rozwiązanie, a nie eskalację. To właśnie te małe chwile kontrolowania swoich reakcji budują twoją emocjonalną siłę. Dyscyplina działa jak mięsień. Im częściej ją ćwiczysz, tym staje się silniejsza. Kiedy stoisz w korku, czujesz narastającą frustrację. Zamiast tracić nerwy, uświadamiasz sobie, że gniew nie zmieni sytuacji. Skupiasz się na muzyce, którą lubisz, lub myślisz o czymś pozytywnym. W ten sposób odzyskujesz kontrolę nad swoim nastrojem i uczysz się zarządzać emocjami nawet w trudnych warunkach. Dyscyplina w reakcjach daje ci także poczucie wolności. Nie jesteś już niewolnikiem swoich emocji czy działań innych ludzi. To ty decydujesz, jakie znaczenie mają wydarzenia w twoim życiu. Uczysz się kierować energię w sposób konstruktywny, co przynosi spokój i siłę w obliczu przeciwności. Pracując nad sobą, dostrzegasz, że konflikty stają się mniej intensywne, a twoje relacje bardziej harmonijne. Ludzie doceniają twoją zdolność zachowania spokoju, nawet w trudnych sytuacjach, co buduje twój autorytet i zaufanie wśród innych. Dyscyplina nie oznacza tłumienia emocji, ale ich świadome zarządzanie. Kiedy panujesz nad swoimi reakcjami, tworzysz przestrzeń, w której możesz działać z mądrością i rozwagą, co prowadzi do bardziej satysfakcjonującego życia. Trzecie, praktykuj codzienną autorefleksję, aby zrozumieć swoje myśli i emocje. Autorefleksja to codzienny dialog z samym sobą. Stoicy wierzyli, że wieczorem warto podsumować dzień i zastanowić się nad swoimi działaniami, myślami i emocjami. To kluczowy element budowania siły emocjonalnej, ponieważ pomaga zrozumieć, co wpływa na twoje samopoczucie i jak możesz się rozwijać. Gdy regularnie przyglądasz się swojemu wnętrzu, zaczynasz dostrzegać wzorce, które wcześniej umykały twojej uwadze. Przemyślenia nad swoimi reakcjami pozwalają zrozumieć, dlaczego w określonych sytuacjach czujesz gniew, smutek czy frustrację. Kiedy wiesz, co wywołuje te emocje, łatwiej jest nad nimi pracować i unikać niepotrzebnych napięć. Autorefleksja to także sposób na odkrywanie swoich wartości i celów, co daje poczucie kierunku w życiu. Po długim dniu pracy, zanim zaśniesz, zamykasz oczy i analizujesz, co się wydarzyło. Co myślisz o sytuacji, w której straciłeś cierpliwość? Zadajesz sobie pytanie, co mogło wywołać tę reakcję i jak mogłeś postąpić inaczej. Dzięki temu uczysz się na swoich błędach i przygotowujesz na przyszłość. Regularna autorefleksja pomaga budować spokój wewnętrzny. Gdy analizujesz swoje myśli, przestajesz być ich biernym obserwatorem, a stajesz się ich świadomym zarządcą. To pozwala ci działać z większą pewnością siebie i jasnością umysłu, nawet w obliczu trudnych decyzji. Każdego dnia zauważasz małe postępy, zaczynasz bardziej świadomie reagować na wyzwania, a twoje relacje z innymi stają się głębsze i bardziej autentyczne. Ludzie dostrzegają twoją mądrość i spokój, co wzbudza w nich podziw. Autorefleksja to dar, który dajesz samemu sobie. Dzięki niej uczysz się, jak żyć w zgodzie z własnymi wartościami i jak przekształcać trudności w lekcje, które wzmacniają twoją emocjonalną siłę. 4. Utrzymuj spokój w trudnych sytuacjach, kierując się logiką i rozwagą. Spokój w obliczu trudności to jedna z najpotężniejszych cech, jaką możesz rozwijać. Stoicy uważali, że emocje nie są naszym wrogiem, lecz reakcją na sposób, w jaki postrzegamy wydarzenia. Utrzymując równowagę emocjonalną, zaczynasz patrzeć na świat przez pryzmat logiki, co pozwala ci podejmować mądre decyzje. Chaos wokół ciebie nie oznacza, że musisz go wpuszczać do swojego wnętrza. W sytuacjach kryzysowych łatwo jest ulec panice. Jednak gdy uczysz się oddzielać emocje od faktów, dostrzegasz, że wiele problemów można rozwiązać spokojnym i przemyślanym działaniem. Logika staje się twoją kotwicą, która utrzymuje cię na powierzchni, nawet gdy burze wokół są najsilniejsze. To podejście daje ci przewagę w świecie pełnym impulsownych reakcji. Wyobraź sobie, że w pracy pojawia się nagły problem, który wymaga natychmiastowego rozwiązania. Zamiast wpadać w panikę, bierzesz głęboki oddech i analizujesz sytuację krok po kroku. Zastanawiasz się, jakie są dostępne rozwiązania i wybierasz to, które ma największe szanse na sukces. Twój spokój inspiruje innych i pomaga zespołowi działać efektywnie. Utrzymywanie spokoju pozwala ci także lepiej radzić sobie ze stresem. Kiedy działasz logicznie, twój umysł nie jest obciążony negatywnymi emocjami, co pozwala ci skupić się na osiągnięciu celu. To podejście przekształca trudności w wyzwania, które mogą wzmocnić twoją pewność siebie i odporność. Z biegiem czasu dostrzegasz, że nie tylko ty czerpiesz korzyści z tej postawy. Ludzie wokół ciebie zaczynają naśladować twój spokój i rozwagę. Tworzysz wokół siebie atmosferę stabilności, która przyciąga tych, którzy szukają wsparcia i inspiracji. Stoicka zasada kierowania się logiką uczy, że wewnętrzny spokój jest twoją największą siłą. Gdy opanujesz tę umiejętność, żadna sytuacja nie będzie w stanie cię złamać, a twoja emocjonalna siła stanie się wzorem dla innych. 5. Skup się na tym, co możesz kontrolować, a odpuść resztę. Kluczowym elementem stoicyzmu jest zrozumienie, że nie wszystko w życiu jest w twojej mocy. Próba kontrolowania rzeczy, na które nie masz wpływu, prowadzi do frustracji i wyczerpania. Gdy skupisz się wyłącznie na tym, co możesz zmienić, uwolnisz się od ciężaru niepotrzebnych zmartwień. Ta zasada pomaga odzyskać równowagę i daje ci poczucie wolności. Każdego dnia pojawiają się sytuacje, które wymykają się spod twojej kontroli, od pogody po reakcje innych ludzi. Zamiast marnować energię na martwienie się nimi, możesz skierować uwagę na swoje myśli, decyzje i działania. To właśnie te elementy kształtują twoje życie, a nie to, co dzieje się na zewnątrz. Podczas przygotowań do ważnego wystąpienia dowiadujesz się, że miejsce wydarzenia zostało zmienione w ostatniej chwili. Zamiast narzekać na chaos, skupiasz się na dopracowaniu swojego przekazu. Twoja koncentracja na tym, co zależy od ciebie, pozwala ci zachować spokój i osiągnąć sukces, niezależnie od niesprzyjających okoliczności. Odpuszczenie rzeczy, na które nie masz wpływu, przynosi także ulgę twojemu umysłowi. Nie tracisz energii, na rozmyślania o tym, co mogło być inne, lecz koncentrujesz się na maksymalnym wykorzystaniu tego, co masz. To podejście daje ci poczucie kontroli nad własnym życiem i wzmacnia twoją pewność siebie. Dzięki tej praktyce zaczynasz dostrzegać, że wiele problemów, które wcześniej wydawały się ogromne, traci na znaczeniu. Twoja energia jest teraz skierowana na działania, które przynoszą realne rezultaty, a nie na bezowocne zmartwienia. Stoicka nauka o kontrolowaniu tego, co możesz, to przepis na życie w harmonii z samym sobą i światem. To, co nie leży w twojej mocy, przestaje być ciężarem, a ty zaczynasz cieszyć się prawdziwą wolnością. 6. Wzmacniaj cierpliwość, ucząc się akceptować czas jako sojusznika. Cierpliwość to cnota, która pozwala przetrwać najtrudniejsze chwile z godnością i spokojem. Stoicy wierzyli, że wszystko ma swój czas, a próba przyspieszenia naturalnych procesów prowadzi jedynie do frustracji. Akceptując czas jako sojusznika, uczysz się czekać na odpowiedni moment i podejmować decyzje, które są zgodne z naturalnym biegiem rzeczy. W dzisiejszym świecie, w którym wszystko dzieje się szybko, cierpliwość staje się rzadką, lecz niezwykle cenną cechą. Gdy ją rozwijasz, zyskujesz przewagę. Potrafisz dostrzec rzeczy, które inni przeoczają i podejmować działania, które przynoszą trwałe rezultaty. Cierpliwość daje ci także przestrzeń na refleksję i lepsze zrozumienie sytuacji. Pracujesz nad ważnym projektem, ale rezultaty nie pojawiają się tak szybko, jakbyś chciał. Zamiast zniechęcać się, przypominasz sobie, że każda wielka rzecz wymaga czasu. Dzielisz swoje zadania na etapy i konsekwentnie realizujesz je krok po kroku, wierząc, że cierpliwość przyniesie nagrodę. Cierpliwość to także sztuka radzenia sobie z przeciwnościami losu. Zamiast walczyć z tym, co nieuniknione, uczysz się czekać, aż sytuacja się rozwinie. To podejście daje ci spokój, nawet w obliczu niepewności, i pozwala działać z większą rozwagą i mądrością. W miarę jak rozwijasz cierpliwość, zauważasz, że twoje relacje z ludźmi stają się głębsze. Potrafisz słuchać bez przerywania, dając innym przestrzeń do wyrażenia siebie. Twój spokój i zrozumienie inspirują innych, co wzmacnia twoje więzi z otoczeniem. Cierpliwość to cicha siła, która prowadzi cię przez życie z elegancją i spokojem. Gdy ją opanujesz, żadna przeszkoda nie wydaje się zbyt wielka, a ty zyskujesz pewność, że czas zawsze działa na twoją korzyść. 7. Rozwijaj samodyscyplinę jako fundament swojej siły emocjonalnej. Samodyscyplina to zdolność, która odróżnia tych, którzy osiągają swoje cele, od tych, którzy poddają się przeciwnościom. Stoicy postrzegali ją jako kluczowy element życia w harmonii z samym sobą. To dzięki niej możesz działać zgodnie z własnymi wartościami, niezależnie od pokus czy chwilowych impulsów. Rozwijając samodyscyplinę, zyskujesz kontrolę nad swoim życiem i emocjami. Każdego dnia masz do czynienia z wyborami, które mogą wpłynąć na twoją przyszłość. Samodyscyplina pomaga ci podejmować decyzje, które przynoszą długoterminowe korzyści zamiast chwilowej satysfakcji. To wymaga konsekwencji i odwagi, ale nagrody są tego warte. Osiągasz spokój ducha i pewność siebie, wynikające Z życia w zgodzie z własnymi zasadami. Wyobraź sobie, że postanawiasz zdrowo się odżywiać, ale podczas spotkania z przyjaciółmi kuszą cię przekąski. Dzięki samodyscyplinie decydujesz się na zdrowszą alternatywę, wiedząc, że to krok w kierunku twojego celu. Ta decyzja wzmacnia twoje poczucie kontroli i daje satysfakcję, która trwa dłużej niż chwilowa przyjemność. Samodyscyplina to także narzędzie do radzenia sobie z emocjami. Zamiast reagować impulsywnie na trudne sytuacje, uczysz się zatrzymać na chwilę, zastanowić się nad konsekwencjami i wybrać najlepsze możliwe rozwiązanie. Ta umiejętność chroni cię przed pochopnymi decyzjami, które mogłyby zaszkodzić twojemu samopoczuciu czy relacjom z innymi. Z czasem zauważasz, że samodyscyplina staje się częścią twojego codziennego życia. Dzięki niej realizujesz swoje cele, rozwijasz swoje talenty i budujesz życie, które daje ci spełnienie. Stajesz się wzorem dla innych, pokazując, że wytrwałość i konsekwencja prowadzą do sukcesu. Stoicyzm uczy, że samodyscyplina to klucz do osiągnięcia prawdziwej wolności. Wolności od impulsów, które próbują przejąć kontrolę nad twoim życiem. Kiedy ją rozwijasz, stajesz się panem swojego losu, a twoja siła emocjonalna rośnie z każdym dniem. 8. Akceptuj zmiany i nie bój się nieznanego. Zmiany są nieodłączną częścią życia. Stoicy wierzyli, że jedyną stałą w życiu jest zmienność, a opór wobec niej prowadzi jedynie do cierpienia. Akceptując zmiany, otwierasz się na nowe możliwości i uczysz się dostrzegać szanse tam, gdzie inni widzą tylko zagrożenia. To postawa, która wzmacnia twoją odporność i sprawia, że stajesz się bardziej elastyczny. W obliczu nieznanego łatwo jest poczuć strach. Jednak gdy zaakceptujesz fakt, że nie wszystko możesz przewidzieć, zaczynasz dostrzegać piękno w nieprzewidywalności życia. Zamiast unikać ryzyka, uczysz się podchodzić do niego z ciekawością i otwartością. To podejście pomaga ci rozwijać się i odkrywać nowe aspekty samego siebie. Wyobraź sobie, że otrzymujesz propozycję pracy w innym mieście. Zamiast martwić się o to, co może pójść nie tak, skupiasz się na możliwościach, jakie ta zmiana może ci przynieść. Przeprowadzka staje się okazją do rozwoju zawodowego i poznania nowych ludzi, a ty odkrywasz, że jesteś silniejszy niż myślałeś. Akceptacja zmian pozwala ci także lepiej radzić sobie z stratami. Gdy coś tracisz, uczysz się patrzeć na to jako na naturalną część życia, która daje miejsce na nowe doświadczenia. Ta postawa chroni cię przed rozpaczą i pomaga skupić się na przyszłości, zamiast tkwić w przeszłości. Z czasem zauważasz, że akceptacja zmienności staje się twoją siłą. Stajesz się bardziej odważny, pewny siebie i gotowy na wszystko, co przyniesie życie. Twoja elastyczność inspiruje innych, pokazując im, że zmiany nie są wrogiem, lecz szansą na rozwój. Stoicka nauka o akceptacji zmian Uczy, że życie jest jak rzeka, płynie naprzód, niezależnie od twojego oporu. Gdy płyniesz z jej nurtem, odkrywasz, że to, co nieznane, może stać się źródłem największych skarbów. 9. Rozwijaj wdzięczność, skupiając się na tym, co już masz. Wdzięczność to jedna z najpotężniejszych praktyk, które mogą wzmocnić twoją siłę emocjonalną. Stoicy wierzyli, że prawdziwe szczęście nie pochodzi z zewnętrznych okoliczności, lecz z umiejętności doceniania tego, co masz. Rozwijając wdzięczność, uczysz się czerpać radość z małych rzeczy i dostrzegać piękno w codziennym życiu. Codzienne praktykowanie wdzięczności pomaga ci skupić się na pozytywnych aspektach twojego życia, zamiast na tym, czego ci brakuje. To podejście zmienia twoją perspektywę i pozwala ci dostrzec, jak wiele już osiągnąłeś. Dzięki temu twoje poczucie wartości rośnie, a ty zaczynasz czuć większy spokój i harmonię. Podczas wieczornego spaceru zatrzymujesz się, by podziwiać zachód słońca. Zamiast myśleć o problemach dnia, koncentrujesz się na pięknie chwili i uczuciu wdzięczności za możliwość jej doświadczenia. To proste, lecz głębokie doświadczenie napełnia cię radością i przypomina, że szczęście jest w zasięgu ręki. Wdzięczność pomaga ci także lepiej radzić sobie z trudnościami. Zamiast skupiać się na tym, co tracisz, uczysz się dostrzegać lekcje i możliwości, jakie niesie ze sobą każda sytuacja. To podejście daje ci siłę, by stawić czoła przeciwnościom z podniesioną głową. Z czasem zauważasz, że wdzięczność staje się częścią twojego codziennego życia. Uczysz się cieszyć chwilą obecną i doceniać ludzi wokół ciebie. Twoja postawa inspiruje innych, pokazując im, że prawdziwe szczęście pochodzi z wnętrza. Stoicka praktyka wdzięczności przypomina, że życie jest pełne skarbów, jeśli tylko nauczysz się je dostrzegać. Kiedy skupiasz się na tym, co masz, a nie na tym, czego ci brakuje, odkrywasz, że twoja siła emocjonalna rośnie, a ty stajesz się bardziej odporny na wszelkie przeciwności. Przeszliśmy razem przez 9 niezwykłych zasad, które mogą całkowicie odmienić sposób, w jaki radzisz sobie z wyzwaniami życia. Wyobraź sobie, jak wyglądałby każdy twój dzień, gdybyś nauczył się kontrolować swoje emocje, znajdować spokój w chaosie i czerpać siłę z trudności. Stoicka mądrość pokazuje, że nie jesteśmy ofiarami losu. To my mamy moc kształtować nasze życie. Czyż nie jest to myśl, która pobudza wyobraźnię i otwiera drzwi do nowej rzeczywistości? Każda z tych praktyk to klucz do większej harmonii, stabilności i poczucia własnej wartości. Kiedy zastosujesz te zasady w swoim życiu, zaczniesz dostrzegać, jak bardzo zmieniają one twoje podejście do problemów i relacji z innymi. Być może zauważysz, że twoje reakcje stają się bardziej świadome, a twoja codzienność pełna spokoju i pewności. To właśnie ta transformacja sprawia, że stoicyzm od wieków fascynuje ludzi na całym świecie. Nie musisz być filozofem ani mieć nadzwyczajnych umiejętności, aby wprowadzić te zmiany w życie.
Wystarczy chęć rozwoju i otwartość na naukę. Czy jesteś gotów, aby doświadczyć tej zmiany na własnej skórze? To nie jest tylko kolejny krok, ale cała nowa droga. Droga do większej samoświadomości, spokoju i emocjonalnej siły. Jeśli czujesz, że te wartości przemawiają do ciebie, nie pozwól, aby ta podróż zakończyła się w tym momencie. Dołącz do naszej społeczności, aby dalej zgłębiać tajniki stoickiej mądrości i czerpać z niej pełnymi garściami. Subskrybując nasz kanał, zyskujesz dostęp do inspiracji, wskazówek i praktyk, które pomogą ci budować życie, o jakim zawsze marzyłeś. Krok po kroku, dzień po dniu. Twoja emocjonalna siła nie jest celem, ale procesem, który zaczyna się od jednej decyzji. Zrób ten pierwszy krok i dołącz do nas. Razem możemy odkrywać, jak wprowadzać harmonię i równowagę w codzienne życie. Nadszedł czas, aby odkryć pełnię swojego potencjału i stać się osobą, która z podniesioną głową przyjmuje każde wyzwanie. Twój lepszy świat czeka.